Witam na kolejnej części. Torebeczka jest podzielona na kilka części, żeby było ją e, łatwo wykonać. Pokazuję ją bardzo dokładnie, rząd po rzędzie, dlatego może być to dosyć długi filmik. Zrobiliśmy trzy części i teraz będzie zmiana koloru. Tak jak wspomniałam, odwracamy naszą robótkę, małą robótkę na drugą stronę, tak żeby pętelka była z prawej. I teraz będziemy zmieniać ko- kolor z powrotem na różowy. Tylko zapomniałam dodać, że różowego koloru nie odcinamy. Mam nadzieję, że tego panie nie zrobiły. Jeżeli odcięły, to teraz trzeba będzie dodać kolor podobnie jak to było w przypadku białego. A jeżeli panie nie odcięły tak jak ja, to po prostu wystarczy tą włóczkę przybliżyć blisko tej białej pętelki, tak w pionie ją układamy, tutaj od tego miejsca, gdzie ona jest e, zostawiona. Układamy bliziutko, przytrzymujemy palcem blisko tej pętelki, łapiemy właśnie tą różową na pętelkę, na szydełko, przepraszam, przeciągamy przez białą pętelkę, białą pętelkę zaciągamy, zaciągamy mocno, a na różowej robimy jedno oczko łańcuszka i również zaciskamy. Ta biała włóczka już nam chwilowo nie będzie potrzebna, będziemy pracować różową, a potem niebieską, więc ja odcinam, układam tak wzdłuż krawędzi tutaj, żeby mi się od razu wrobiła w torebeczkę. Porządkuję trochę moje miejsce pracy i teraz będziemy pracować nad następnym rządem, rządem, rzędem pęczków, tyle że kolorem różowym. Proszę zrobić dwa oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Dwa mówię, ponieważ pierwsze już jest zrobione, te takie zaciskowe, które dołączyliśmy następny kolor. Proszę zrobić jeszcze dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, narzut i pomiędzy słupkiem pierwszym a pęczkiem, pomiędzy te dwa elementy wbijamy szydełko. Przy okazji układam tak tą włóczkę końcową tutaj, żeby ładnie się wrobiła w tą robótkę. Pomiędzy to miejsce wbijam szydełko. No i właśnie mi uciekła. I tutaj robimy pierwszy pęczek. Na szydełku narzut oczywiście. Wyciągam pierwszą pętelkę, narzut znów w to samo miejsce, druga pętelka i trzecia. I przerabiamy. Pierwszy pęczek gotowy.
Również robimy odstęp jednym oczkiem łańcuszka i następnie proszę zrobić w czterech następnych dziurkach po jednym pęczku. Czyli w następnej dziurce pomiędzy tym pierwszym a drugim pęczkiem wbijamy szydełko i robimy kolejny pęczek. Trzy nawinięcia, przerobienie. Jedno oczko łańcuszka, w następnej dziurce kolejny pęczek. Mi już tak dosyć sprawnie idą te pęczki, ponieważ naprawdę z biegiem czasu można dojść do wprawy. Robimy jedno oczko łańcuszka, w kolejnej dziurce kolejny pęczek. Razem mamy już cztery pęczki. Jedno oczko łańcuszka, w następnej dziurce kolejny pęczek. Pięć pęczków będzie z jednej strony tego, tej torebeczki i pięć, tego rzędu i pięć pęczków tutaj z drugiej strony. Następnie będziemy wykonywać ciut inny schemat, tak jak tutaj. Również będziemy wykonywać w następnej dziurce. Robimy po dwa pęczki, ale jeszcze zanim za tym ostatnim pęczkiem robimy jedno oczko łańcuszka, narzut. W następnej dziurce również dwa pęczki. Tak jak to robiliśmy w rzędzie poniżej kolorem białym. Pierwszy pęczek zrobiony w tej dziurce, narzut i znów w tej samej dziurce drugi pęczek. Następnie robimy narzut w kolejnej dziurce, jedno oczko łańcuszka, narzut oczywiście, w kolejnej dziurce tylko jeden pęczek. Znów jedno oczko łańcuszka, narzut, w następnej dziurce dwa pęczki, tak jak podobnie w rzędzie poniżej. Każdy ten pęczek, niezależnie od tego, czy są dwa obok siebie, czy jeden, tylko każdy jest oddzielony jednym oczkiem łańcuszka. Następnie jedno oczko łańcuszka, w następnej dziurce tylko jeden pęczek.
Dalej jedno oczko łańcuszka, w następnej dziurce dwa pęczki. Tak naprzemiennie wykonujemy. Trzy nawinięcia, jedno oczko łańcuszka, znów w tej samej dziurce dwa pęczki, jedno oczko łańcuszka, tak, ja już nie miałam zrobione. W następnej dziurce jeden pęczek, jedno oczko łańcuszka i już ostatnie dwa pęczki. Tutaj nawet w rzędzie poniżej również były dwa, więc wykonujemy dwa pęczki obok siebie, jedno oczko łańcuszka i pęczek. Następnie w tych kolejnych dziurkach, czyli raz, dwa, trzy, cztery i pomiędzy ostatnim pęczkiem a tym łańcuszkiem tutaj na samym końcu, w tej dziurce pomiędzy pęczkiem a łańcuszkiem, od którego zaczynaliśmy pracę, tutaj również proszę zrobić ostatni pęczek. A więc jeszcze przed nami raz, dwa, trzy, cztery, pięć pojedynczych pęczków, tak jak na początku tego rzędu. A więc jedno oczko łańcuszka i pięć pojedynczych, tak jak tutaj, pęczków. Ja zrobię pauzę na dokończenie. Środeczek można powiedzieć, że mamy już zrobiony. Dokończyłam pięć pęczków do samego końca tego rzędu, pojedynczych pęczków. I teraz odwracamy naszą robótkę na drugą stronę, tak żeby pętelka była z prawej. Układamy ją dokładnie i będziemy jeszcze wykonywać jeden rząd kolorem różowym. Robimy jedno oczko łańcuszka. Będzie to rząd piąty, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rząd piąty wykonujemy. Zaczynamy od jednego oczka łańcuszka. W tym samym oczku, od którego wychodziło to pierwsze oczko, wbijamy szydełko. Na szydełku nie ma żadnego narzutu. Wbijamy szydełko i tutaj wykonujemy jeden półsłupek. Rząd piąty będzie bardzo prosty, ponieważ w każdym oczku będziemy wykonywać po jednym półsłupku. W przypadku, kiedy będziemy musieli przerobić to oczko łańcuszka pomiędzy pęczkami, niekoniecznie musimy tutaj stresować się i wbijać w oczko, rozdzielać te niteczki, tylko pod oczko wbijamy szydełko i wykonujemy po prostu półsłupek. Tutaj, gdzie jest pęczek, no to wiadomo, półsłupek, tutaj pod oczko i do końca tego rzędu po kolei robimy rząd zwykłych półsłupków. A więc wykonam pauzę na przerobienie tego. Piąty rząd półsłupków jest już skończony i tutaj również kończy nam się praca kolorem różowym. A więc będziemy już zmieniać kolor na niebieski. Ja już tutaj przygotowałam piękną niebieską włóczkę, również z takim błyskiem. Bardzo ładne te włóczki są, polecam, szczególnie na dziecięce jakieś ubranka czy torebeczki. Co dalej? Odwracamy również tak robótkę, żeby pętelka była, na, odwracamy na drugą stronę, tak żeby pętelka była z prawej strony. Układamy dobrze włóczkę, ponieważ będziemy teraz właśnie wykonywać kolorem niebieskim rzędy, pół, rzędy słupków. Rzędy słupków. Pracę zaczniemy również od tej zmiany koloru, podobnie jak poprzednimi razami. Przykładam bardzo blisko tej pętelki włóczkę, łapię niebieską, zaciskam tutaj różową już, a na niebieskiej robię jedno oczko łańcuszka, które mocno zaciskam. I teraz jeszcze dociskamy różową i różowy kolor już odcinamy. Nie będzie on nam potrzebny. I będziemy pracę wykonywać teraz słupkami. I może tylko wspomnę, że będziemy wykonywać rzędy słupków zawsze na początku rzędu i zawsze na końcu rzędu, niezależnie w którym to rzędzie, będą takie same pojedyncze ilości słupków na początku i na końcu. Zawsze na początku i zawsze na końcu będzie po osiem słupków, natomiast zmiana będzie się tutaj, będzie tutaj w rzędach pewna zmiana. Ja będę tłumaczyć tutaj, jak wykonać właśnie ten taki kształt półkola, jak poszerzać troszkę tą torebeczkę, także będzie ciut zmiany. Zawsze na samym początku będzie po osiem słupków i zawsze na samym końcu po osiem słupków. A więc wykonujemy pierwszy słupek, który tak naprawdę jest trzema oczkami łańcuszka. Pierwsze oczko już jest zrobione. Proszę zrobić jeszcze dwa oczka. Ten słupek, te trzy oczka łańcuszka zastępują nam pierwszy słupek.
Następnie narzut i w siedmiu następnych oczkach, bo ma być ich razem osiem, w siedmiu następnych oczkach wykonujemy siedem słupków. Układam dobrze tutaj włóczkę. Jeżeli nam ona, to oczko tutaj różowe się tak rozejdzie, to ściskamy. Ja przy okazji jeszcze wrobię ten, tą różową włóczkę, różową i niebieską naraz. Lubię od razu wrabiać, żeby później nie mieć problemów. Robimy narzut i w następnym oczku, w następnym oczku robimy, wbijam szydełko. Tutaj trochę muszę ujarzmić te dwie włóczki i wykonujemy pierwszy słupek, czyli tak naprawdę drugi, <laughs> bo ten pierwszy to trzy oczka łańcuszka. Trzeci słupek, czwarty w następnym oczku, piąty w następnym, szósty, siódmy i ósmy. I również z drugiej strony rzędu proszę odliczyć taką liczbę oczek, żeby na końcu było również osiem słupków. Na początku i na końcu. Mówię to, ponieważ teraz będziemy wykonywać właśnie do momentu, gdzie tutaj będzie tych osiem słupków obok siebie pojedynczych. Do tego momentu, ja nie podam dokładnej liczby y, oczek, do tego momentu będziemy robić naprzemiennie. Raz w jednym oczku dwa słupki i właśnie w następnym oczku zrobimy dwa naraz słupki. Pierwszy słupek, narzut i w tym samym oczku drugi słupek. I potem będzie zmiana troszkę. Za tym motywem proszę zrobić w następnym oczku tylko jeden słupek, w następnym oczku również tylko jeden słupek i dopiero w trzecim, dopiero w trzecim znów dwa naraz słupki. Pierwszy i drugi. I taki motyw proszę powtarzać, czyli dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, aż do momentu, gdzie musi zostać tutaj tych osiem słupków. Czyli tak jak mówiłam, za tą dwójeczką robimy jeszcze pojedyncze słupki, dwa pojedyncze i w, za tymi dwoma pojedynczymi dwa naraz. Ja zrobię pauzę na dokończenie tego rzędu. Na samym końcu przypominam osiem pojedynczych słupków, tak jak na samym początku. Pauza. Szósty rząd jest już skończony, wygląda w ten sposób. Tak jak mówiłam, osiem ostatnich słupków musi być wykonane. Jeżeli nie zgra się tutaj idealnie panią wzór, będzie na przykład więcej tych słupków, to proszę się nie przejmować tym tak aż za bardzo. Następny rząd odwracamy na drugą stronę i również zaczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Następnie narzut i w siedmiu kolejnych oczkach wykonujemy po jednym słupku, czyli razem osiem słupków. Tak jak tłumaczyłam, te rzędy będą dosyć podobne do siebie, tyle że zmiana będzie zachodzić w tej środkowej części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, narzut, sześć, siedem, osiem i również osiem słupków musi być z drugiej strony na końcu. Ten środkowy wzór w tym rzędzie będzie wyglądał w ten sposób. W następnym oczku robimy dwa słupki naraz, pierwszy i znów w tym samym oczku drugi, potem trzy pojedyncze słupki. W rzędzie poniżej były dwa, w tym rzędzie będą trzy pojedyncze słupki, czyli pierwszy, drugi słupek w następnym oczku i w następnym trzeci. I za tym trzecim słupkiem w następnym oczku dwa naraz słupki, dwa naraz. I tak wykonujemy do momentu, aż trzeba będzie tutaj wykonać osiem pojedynczych słupków, czyli zasada tego środkowego miejsca wygląda w ten sposób: dwa, jeden, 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 dwa. Ja zrobię pauzę na dokończenie. Siódmy rząd jest już skończony. Ósmy rząd będzie bardzo podobny, a więc odwracamy robótkę na drugą stronę. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Następnie siedem słupków, razem osiem z tym pierwszym i osiem ma być na końcu. A więc po kolei robię słupki. Pierwszy, tak przerobię szybciutko, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Razem z tym pierwszym mamy osiem słupków i również tych osiem musi być na samym końcu. Dalej wykonujemy również naszą metodą. W następnej dziurce dwa słupki naraz, dwa naraz słupki i pewnie Panie zauważyły, że skoro w rzędzie poniżej były trzy słupki pojedyncze odstępu, to w tym rzędzie będzie cztery słupki, a więc proszę zrobić cztery słupki w następnych czterech oczkach. Pierwszy słupek w następnym oczku, drugi słupek, trzeci i czwarty. I za tym czwartym słupkiem narzut i robimy w tym oczku dwa naraz słupki. I tak przerabiamy ten rząd, pamiętając przy tym, że tutaj na samym końcu robimy osiem pojedynczych słupków, zmiana tylko jest tutaj. Ja zrobię pauzę na dokończenie. Ósmy rząd już skończony. Dzięki dodawaniu tym podwójnych, dzięki dodawaniu tych podwójnych słupków tutaj powstaje właśnie taki kształt. Nie ściaśnia nam się ta torebeczka. Natomiast rząd dziewiąty i dziesiąty będą identyczne. Rząd dziewiąty i dziesiąty będą identyczne. Zaczynamy od odwrócenia robótki. Również zaczynamy od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek i tak zaczynamy rząd dziewiąty i dziesiąty. Będzie on bardzo prosty, już bez żadnego dodawania kolejnych słupków, tylko po prostu w każdym oczku, w każdym następnym oczku po jednym słupku. I tak wykonujemy, dlatego że te pojedyncze słupki sprawią w każdym następnym oczku do końca tego rzędu i rząd dziesiąty identycznie wykonujemy pojedynczymi słupkami, dlatego że proszę zobaczyć, dzięki temu będzie nam tak fajnie zakręcać ta robótka, po czym w następnym filmiku połączymy te obydwie części, ale to już serdecznie zapraszam na kolejny filmik, na kolejną część. Teraz wykonujemy te dwa rzędy pojedynczymi słupkami. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne części.